Nazywam się Arkadiusz Godlewski. Jestem właścicielem firmy PPH Godleś, zajmującej się wdrażaniem odnawialnych źródeł energii na potrzeby ciepła i energii elektrycznej dla gospodarstw domowych, przemysłu oraz instytucji użyteczności publicznej. Odnawialne źródła energii, cóż to takiego? To źródła energii, których wykorzystywanie nie wiąże się z długotrwałym brakiem ich w ekosystemie, ponieważ ich zasób odnawia się w krótkim czasie. Takimi źródłami są m.in. energia biomasy, na którą składa się słoma, odpady drzewne, uprawy energetyczne, biogaz, biodiesel, energia wiatru, energia słoneczna, energia wody i energia geotermalna. Na chwilę obecną zauważam brak fachowców z branży odnawialnych źródeł energii. Rynek ten z każdym rokiem rozwija się coraz bardziej dynamicznie. W tym momencie potrzebowałbym zatrudnić absolwentów, którzy ukończyli powyższy kierunek i gwarantuję, że po 4 latach technikum to zapotrzebowanie będzie dużo większe. Dlatego zachęcam do wyboru kierunku technik urządzeń i systemów energetyki odnawialnej w Zespole Szkół nr 4 w Kutnie Azorach. Z pewnością będzie dla Was to trafny wybór, a kolejnym powinno być skierowanie swoich kroków do naszej firmy w celu podjęcia pracy.